Prosimy, aby dla własnego bezpieczeństwa pozostać w domach.
Zostań w domu to hasło, które ostatnio bardzo często nam towarzyszy.
Zostaję w domu. I ty też zostań w domu.
Zostań w domu i zaśpiewaj z nami tak.
Zostań w domu, niech wirusa trafi szlak.
Każdy jak może namawia do tego, aby zostać w domu, ale sytuacja wcale nie jest taka kolorowa. Świat zmienia się na naszych oczach. Zakazy wychodzenia z domu, obostrzenia w codziennym życiu, ale wokół nas w tym trudnym czasie walki z koronawirusem dostrzegamy także wiele pozytywnych i ciepłych przejawów ludzkiej życzliwości. Wiele osób nie może wychodzić z domu, czy to ze względu na kwarantannę, jaką są objęci, czy też z troski o własne zdrowie. Mieszkańcy Kraśnika po raz kolejny udowadniają, że na innych można liczyć. Od blisko dwóch tygodni pracownicy Urzędu Miasta Kraśnik wspólnie z żołnierzami drugiej Lubelskiej Brygady Obrony Terytorialnej prowadzą akcję pomocy osobom w podeszłym wieku, niepełnosprawnym, kombatantom oraz osobom znajdującym się pod opieką P C K. To przede wszystkim robienie zakupów spożywczych i realizacja recept w aptekach.
W tym trudnym dla nas wszystkich czasie szczególnej opieki potrzebują seniorzy, kombatanci, emeryci, renciści, a więc te osoby, które bardzo często nie mogą sobie poradzić z obowiązkami życia codziennego. Dlatego też Urząd Miasta w Kraśniku wspólnie z Wojskami Obrony Terytorialnej podjął akcję. Polega ona na tym, że robimy zakupy, wykupujemy leki, pomagamy we wszystkich czynnościach życia codziennego wszystkim tym, którzy nie mogą sobie poradzić. Solidarność, życzliwość to są te, moim zdaniem, dwie główne cechy, którymi powinniśmy się kierować w tym bardzo trudnym czasie.
Ale ta pomoc kraśnickich wolontariuszy skierowana jest do wszystkich potrzebujących pomocy. Jeżeli jest ktoś, kto objęty jest kwarantanną, także może liczyć na pomocną dłoń. Zakupy, opłaty w banku, wykupienie leków, odebranie skierowania na badania. Wiele rzeczy pomogą załatwić wolontariusze. Ewelina na co dzień pracuje w Urzędzie Miasta. W wolnych chwilach pomaga.
Zdecydowałam się na pomaganie innym. Wolontariat sam w sobie jest szczytnym celem. Nie boję się pomagać innym. Sprawia mi to radość, że mogę komuś pomóc w takim trudnym okresie dla nas.
Bo pomaganie jest dobre. Uważajmy jednak na fałszywych wolontariuszy. Nigdy nie dawajmy obcym ludziom pieniędzy na zakupy. Wolontariusze z Urzędu Miasta najpierw robią zakupy, przynoszą je do domu i dopiero wtedy oddajemy im pieniądze. Każdy z nich ma również identyfikator.
Dzwonię do Urzędu Miasta i proszę panią taką, która tam się tym interesuje, i ona tam wszystko sprawy, sprawy załatwia. Ja jej numer, ona pisze, co ja potrzebuję na karteczce No i wszystko mam do, dostarczone do domu.
Robimy podstawowe zakupy typu chleb, mleko, kawałek wędliny. Czasem odbieramy jakieś skierowania z przychodni. Wykupujemy też w aptekach recepty. Odbierani jesteśmy na pewno pozytywnie. Ludzie się cieszą. Wszystkich to cieszy na pewno i czekamy na zgłoszenia <laughs> nadal. Jesteśmy zadowoleni, że jest takie zainteresowanie i że możemy pomóc ludziom starszym.
A ten trudny czas mobilizuje nas do dobrych działań. Grupa Spice Gears wspólnie z firmą Nabor na drukarkach trzy D wydrukowała przyłbice ochronne, które przekazała do kraśnickiego szpitala. Restauracja Music Cafe wspiera kraśnickich ratowników medycznych jedzeniem. Pizzę dla Kraśnickiej Służby Zdrowia przekazała również Pizzeria Golińska. Jak widać, aktów dobroci jest mnóstwo. Miasto przekazało trzysta tysięcy złotych na pomoc kraśnickiemu szpitalowi. Ludzie szyją maseczki. Radni miejscy robią zrzutkę na pralkę dla kraśnickich ratowników medycznych, bo warto pomagać. Zachęcamy osoby starsze potrzebujące pomocy do zgłaszania swoich potrzeb. Zachęcamy również potencjalnych wolontariuszy do zgłaszania się na infolinię, jeżeli chcą włączyć się do akcji. Uruchomione zostały już dwa numery telefonów, pod które można zgłaszać się od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do siedemnastej. W całym powiecie kraśnickim kwarantanną objętych jest w sumie ponad pięćset pięćdziesiąt osób. Najwięcej w mieście Kraśniku, bo sto dwadzieścia dziewięć i w gminie Gościeradów dziewięćdziesiąt trzy. Na trzecim miejscu pod względem liczby osób na kwarantannie była gmina Urzędów, a za nim Annopol siedemdziesiąt trzy osoby. Natomiast dwieście siedemdziesiąt siedem mieszkańców powiatu kraśnickiego było objętych nadzorem epidemiologicznym.